Punkt zerowy imploduje. Straciliśmy kontrolę. Ratuj się!
Jeśli tego nie powstrzymam, zniszczę wszystko!
To rozkaz. Wynoś się stamtąd.
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu. Idę do siódemki.
Złożyłeś przysięgę. Zdradzasz wszystko, na co pracowaliśmy.
To będzie potrzebne! Mam cię!
Pracujesz dla nas. Nie idź do siódemki. Jones, Jones, mów się!
Skórek! Raz chodzi śmierć. No dalej, dalej. Niewiarygodne. To zadziałało. Słuchaj, wiem, że nie masz powodów, by mi ufać, ale... O nie. Czekaj, czekaj! Pogadajmy! Jeno! Mogę dać ci Jeno.
A co z siostrami?
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Mamy umowę. Na razie.
Bardzo mnie uspokoiłeś.
No to do pracy.
To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował. I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza? Znowu ty? Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
To nie ja, to... to
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Jones, nie poddajemy się!
Ktoś mówił coś o poddawaniu się? Uwaga! Kiedy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
Mamy portale! Niedobrze!
To nie są portale. Świat się rozpada.
To co, mamy je zamknąć?
A jak myślisz?
Jasne, działamy! Tak, udało się!
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Przyjąłem! Przypilnujemy! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić. Nie. Jestem motylem.
Ta była duża. Okej u ciebie?
Jestem motylem, więc... Nie!
Aha.
Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale. A dasz radę?
No jasne.
<laughs> Haha, pewnie, że dasz. Ruszamy. Na bank nie jest dobrze, ale jak pięknie!
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj!
Przyjąłem! Widzę trzy kolejne portale, ale następny jest bardzo daleko. Szkoda, że nie. Wow, wow, wow! Teleportuję się! Padnij! Będziemy musieli jakoś ominąć łowców. W sumie nieważne. Wyglądasz świetnie! Całe życie poświęciłem na badanie punktu zerowego. I teraz pierwszy raz na to życie.
Musimy się pośpieszyć. Nie dam tak rady bez końca.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu!
Eee, wilków jeszcze nie było, nie? O! Alternatywne światy zaczynają się przebijać. Musimy działać. Patrzcie państwo, biegasz sobie, nie jesteś motylem. Oj, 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 fala rzeczywistości. Myślę jak człowiek, myślę jak człowiek, myślę jak człowiek.
Lara Croft.
Rzeczywistość chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pasuje ci.
Dzięki, dzięki.
I jak to tam wygląda?
To za dużo. Musicie działać.
Został jeszcze jeden. Trzymaj się! Mamy towarzystwo! Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości! <laughs> Świetnie! Mamy portal! To już ostatni! Chyba się udało! Wow, to było coś. Dobra, następny krok jest krytyczny. E, wszystko w porządku?
To nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Musi zamknąć się w środku. Nie musisz tego robić! Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy. On potrzebuje pomocy. Dawaj!
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo! O, co? Już!
O, koniec.